Przekaźnik radiowy RF433 pojedynczy. Model SH-MORF1. Opis produktu, specyfikacja, uruchomienie i konfiguracja. Specyfikacja przekaźnika radiowego RF433 pojedynczego model SH-MORF1. Napięcie znamionowe od 100 do 240 V 50/60 Hz. Temperatura zakresu pracy od minus 20 stopni Celsjusza do plus 55 stopni Celsjusza. Zasięg na zewnątrz do 80 metrów, wewnątrz do 25 metrów. Ilość przełączników max 10 przełączników na kontroler. Tryb pracy parowanie bezprzewodowe. Rozmiar urządzenia 44 na 44 na 22 mm. Komunikacja RF433 MHz. Max obciążenie 5A. Max obciążenie LED 500 W. Schemat podłączenia przekaźnika z pojedynczym wyłącznikiem tradycyjnym. Pierwszy. Przekaźnik RF433. Drugi. Wyłącznik mechaniczny. Trzeci. Źródło światła. Czwarty N. Obwód neutralny. Piąte L. Obwód fazowy, wejście. Szóste L1 obwód fazowy, wyjście. Siódme S. Złącze do podłączenia wyłącznika tradycyjnego. Schemat podłączenia przekaźnika sterowanego tylko za pomocą wyłącznika kinetycznego. Do parowania przekaźnika RF433 użyto smart wyłącznika kinetycznego pojedynczego model SHSWK INW1. Parowanie przekaźnika RF433 z wyłącznikiem kinetycznym. Aby rozpocząć, upewnij się, że przekaźnik RF433 jest podłączony do zasilania. Następnie wciśnij przycisk parowania na przekaźniku RF433 przez OK 3 sekundy, aż dioda zacznie migać. W tym momencie przekaźnik jest gotowy do parowania. Następnie naciśnij przycisk na wyłączniku kinetycznym, co spowoduje wysłanie sygnału do przekaźnika. Gdy sygnał zostanie odebrany, dioda na przekaźniku przestanie migać, co oznacza, że parowanie zakończyło się sukcesem. Teraz możesz testować działanie, sprawdzając, czy przełączenie wyłącznika kinetycznego steruje podłączonym urządzeniem.